Chcieliśmy przedstawić Wam konika o imieniu Gęgawa. Jest to nasza e, najstarsza klacz, która jak widać już po niej e, naprawdę jest schorowana i e, trzeba ją e, otaczać bardzo, bardzo szczególną opieką. E, Gęgusia nie widzi już, na to oko w ogóle nie widzi. Na to jeszcze troszeczkę, troszeczkę jeszcze ma takie cienie i może widzieć, natomiast trzeba uważać. Ona ma swój prywatny padok, ma swoją prywatną stajnię, dokładnie wie, jak ma się poruszać, żeby wejść. Takie konie, które ślepną, one się uczą tak jak ludzie niewidomi, wąchają noskiem i wiedzą dokładnie, gdzie mają ile kroków zrobić, jaki zakręt, żeby sobie czegoś nie zrobić. I tak samo nosem, one akurat konie sprawdzają nosem, czy nie ma zagrożenia. Także, także tak samo sobie radzi w życiu. Historia Gęgawy jest taka, że Gęgawa była koniem bardzo dobrym skokowym. Sportowa, to była sportowa kobyła i muszę powiedzieć, że jej się trafiło w życiu bardzo dobrze, bo jej właścicielka nie zostawiła jej, tak jak czas, często się to zdarza i mamy też takie konie, tylko cały czas sprawuje nad nią opiekę, cały czas przyjeżdża, pomimo że już ma dwójkę dzieci i wiadomo, że jej świat jest już inny i niezwiązany z końmi, to kocha Gęgawę, Gęgawa odwzajemnia to i zawsze jak tylko słyszy, jak nadjedzie, to bardzo, bardzo się cieszy. Gęgawa, tak jak wspomniałam, to jest, to był koń sportowy, bardzo wysoko skaczący, konkursy do stu czterdziestu i z racji tego na pewno konie sportowe mają problemy później ze stawami, z nogami, później oczywiście już przechodzą na emeryturę, nie mogą już ani skakać, ani często już nawet chodzić. Tutaj, jeżeli chodzi o Gęgawę, to właśnie mamy to szczęśliwe rozwiązanie, że Ewa bardzo, bardzo o nią dba. Oczywiście nie jest w stanie sprawować takiej opieki codziennej, no musiałaby mieszkać bardzo blisko albo mieć ją koło domu, więc my w fundacji się codziennie nią opiekujemy. Codziennie trzeba zrobić szereg zabiegów, żeby ona czuła się dobrze, trzeba jej dawać specjalne pasze, bo ona tak samo już nie ma ząbków, nie bój się.
Także trzeba wszystkie papki robić takie, żeby mogła jeść. Tak samo nie może już jeść siana, także tylko papki, tylko rozdrobnione takie siano specjalne, tak żeby ona dalej mogła funkcjonować. No i oczywiście potrzebuje, jak widzicie, uwielbia się głaskać i czochrać, potrzebuje bardzo dużo miłości, opieki. Konie bardzo wiedzą, czy one zostały opuszczone, czy one dalej mają po co żyć. Także trzeba im zapewnić jakby komfort ich życia i trzeba ym, pokazywać, że one mają po co jeszcze żyć, że, że chcemy, żeby były z nami. Tak, jeżeli można powiedzieć o Gęgusi, no to Gęgusia oprócz ciepła i codziennej pielęgnacji i jedzenia oczywiście, i czystego boksu, i wody, potrzebuje jeszcze zabiegów na jej biedne stawy. Ewa przyjeżdża, zawsze robi piękne takie ocieplacze na stawy, żeby, żeby to tak jak przy chorych naszych stawach, żeby one nie zastygały tak i nie bolały. Oczywiście też jest pod ścisłą kontrolą weterynaryjną, musi dostawać przeciwbólowe zastrzyki, czasem przeciwzapalne, czasem sterydy. Gęgawa też miała bardzo ciężkie C O P D, czyli takie chroniczne zapalenie płuc, ale przez, przez to, że ma szczególnie dobre warunki, ma trawkę cały czas, o proszę, jak lubi, żeby ją drapać, to na szczęście te problemy oddechowe trochę zniknęły. Także o tyle, że jest lepiej dla niej, po prostu lepiej jej się oddycha. Także ważne jest oczywiście, żebyście do nas przyjeżdżali, żebyście oglądali nasze konie, żebyście poznawali nasze konie. To jest jedna z naszych klaczy starszych, ale mamy bardzo dużo starszych koni, nad którymi trzeba się pochylić, trzeba im zapewnić komfort życia po prostu. Ale one oddadzą Wam to z nawiązką, one pokażą, jakie życie jest piękne i jak miło można spędzić czas z nami, z naszymi końmi i w naturze. Zapraszamy do nas.